Cześć wszystkim, to jest ZenciaK i moi drodzy, robimy powrót do trollowania streamerów na ich live'ach. Także moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawcie lajka, ponieważ jeżeli zostawicie pod tym filmem tysiąc y, lajków, to będziecie koks. Okej, zostawiajcie lajki, serio, y, każdy zostawia lajka oraz subskrypcję z dzwonem, ponieważ czerwony przycisk musi być szary, bo inaczej jesteś debilem i będziesz chodził do szkoły, nie wiem, nawet w weekendy. O, <laughs> lepiej zostaw tą subskrypcję. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, również y, zapiszcie w komentarzach, y, jakiego streamera mam trollować, to chętnie, chętnie się dowiem, kogo byście chcieli, żebym w ogóle trollował, więc piszcie w komentarzach, y, również na jakim serwerze, to może coś ogarnę. No, oglądajcie mi do końca i to tyle. Y, cześć. Moi drodzy, dawno nie było trollowania streamerów, więc y, postanowiłem, że trzeba do tego powrócić, zwłaszcza że bardzo dobrze mi się nagrywało tą serię, y, więc y, fajnie jakbyście, tak jak mówię, zostawili tego lajka i udostępnili ten film gdziekolwiek, na Discordzie, y, na, nie wiem, na wszędzie, no nie wiem, gdzie możecie to udostępnić, nie wiem, no na Instagramie, <laughs> nie wiem, weźcie to gdzieś udostępnijcie, no, cześć. <laughs> Dobra, moi drodzy, mamy pierwszego streamera, mało tutaj y, piętnaście osób na streamie, całkiem dobry wynik jak na pięćdziesiąt dziewięć subskrypcji, Po, pozdrowienia, mordo. Y, on chyba w tym momencie przebija jakąś gildię, okej, zrobimy tak, że tepniemy się na mulciaku, tepniemy, znaczy swoje konto, no, tepniemy po prostu się na mulciaku do niego, na godzie y, i moi drodzy, będziemy coś odwalać, taki jest plan, jestem ciekawy jego reakcji, zaraz się widzimy. Dobra, moi drodzy, ja już jestem na tym drugim koncie, na multi, mul, y, na tym multikoncie y, i moi drodzy, dobra, weźmiemy sobie jakieś itemy, y, bo jest naprawdę to bardzo ważne, żeby w ogóle jakoś przeżyć. Y, damy sobie zaraz jeszcze lepszy miecz, jakiś sharpness, nie wiem, może osiem albo dziesięć, żeby łatwiej było go nam zabić. Damy sobie również goda. Dobra, moi drodzy, włączyłem sobie goda, więc raczej powinno być git. Powiem wam szczerze, mam odpalone dwa Minecrafty, O B S-a jeszcze go streama, więc jest naprawdę <laughs> ciężko to ogarnąć, więc mam nadzieję, że to jakoś docenicie. Dobra, moi drodzy, bardzo ważną sprawą jest w ogóle to, jaki on ma nick. Dobra, musimy się do niego tepnąć. Y, tu jest jakaś jeden, coś tam, dwa, jeden Julka, więc dobra, zaraz to ogarniemy, co to w ogóle za ziomek. Dobra, moi drodzy, ja się tepłem właśnie, kurde, co to są za dźwięki, ja pierdzielę. Y, jestem na tym multikoncie, kurde, strasznie tu jest głośno, co tu się odwala. Y, zaraz sobie zresztą zobaczymy reakcję. Dobra, jestem na tym multikoncie, o kur... co tu są za lagi. Dobra, widzowie, tu jest jakiś przypał. Tu oni wywalają tyle T N T, że tu się chodzić nie da, what the fuck. Dobra, działa tylko na terenie gildii, fajnie, że nie mogę. Dobra, moi drodzy, ja ich mogę sobie bić chyba tutaj, czy nie? Kurde, ej, czy ja naprawdę nie mogę bić na godzie? Zajebiście. <laughs> Moi drodzy, z tego powodu musimy sobie wyłączyć goda, żeby oni mnie, kurde, y, że tak powiem, no, że mógł bić ich, bo, bo coś nie mogę, nie wiem czemu. Dobra, moi drodzy, mogę już ich bić, także jest kozak. Tu są straszne lagi, tu się naprawdę nie da chodzić, ja mam takie pierdzie, że ja umrę. Jak ja umrę... Dobra, ja pierdolę, nie wierzę. Dobra, moi drodzy, żeby nie było, ja mu zabrałem te rzucane T N T, więc się nie martwcie, nie? Dobra, moi drodzy, na szczęście się okazało, że się te, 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 oni tepają do bazy, także będzie na luzie. Dobra, gitara. Dobra, moi drodzy, właśnie siebie tepam y, do tego ziomka, mam nadzieję, że to się jakoś w ogóle wyjdzie. Y, oni mam, myślę, że będą mnie teraz bić, kurde, że ja mam tego, tego goda, fuck, i nie mogę ich bić, to jest najgorsze, jak ja to mam zrobić? Dobra, moi drodzy, zabrałem sobie goda, y, mam nadzieję, że jakoś uda się tutaj o, to ogarnąć. Dobra, mamy rzucane T N T, Wywalamy, moi drodzy, rzucamy T N T, żeby oni tutaj trochę się zdenerwowali. Taki mam plan, trochę im gildię zgrifowałem, przepraszam, nie chciałem jakby co, przepraszam, jestem z wami, wariat. Dobra, ja oczywiście zaraz muszę się stąd jakoś wytepać, czy sobie włączę jakiegoś goda. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Chciałbym tutaj zobaczyć tylko, gdzie będzie ten streamer. Ten streamer to jest ten, Jacob, okej. Dobra, wywalamy jeszcze raz rzucaka, żeby jakoś tutaj, kurde, sobie poradzić. Ale oni napierdzielają, widzowie. Jest lipa. Dobra, spróbujemy y, zrobić... Dobra, mam, mam pomysł, dobra, czekajcie, szybko god, szybko god, fuck. Dobra, mamy goda, jest git. Dobra, włączamy sobie game moda, mam... To będzie za mocne, widzowie, chyba. Yy, dobra, włączam sobie game moda i zrobimy sobie tak, że niby latam, okej, idę sobie tutaj i próbuję wyjść, czekajcie, dobra, <laughs> kurde, ja nie wiem, jaka będzie ich reakcja, czekajcie, muszę stąd szybko zniknąć, czekaj, spawn Franeczek, szybko tepnij mnie. Dobra, moi drodzy, próbuję siebie tepnąć, ale... Dobra, stepnąłem się, idę zobaczyć, widzowie, reakcję, bo to będzie za grube chyba. Dobra, moi drodzy, tutaj ktoś powiedział, że jestem cheaterem.
Ja wam za... Panowie, idę do was, bo mnie jakiś dzieciak goni.
Jestem mega ciekawy, co on w ogóle na to powie, nie? Dobra, co ty mnie wyzywa?
Ej, wchodzę do was, panowie, witam.
Co on mnie wyzywał? Dobra, to sobie włączyłem goda. O, bić go nie można. Chcę, muszę to zobaczyć, jak widzowie podleciałem, nie?
No nie... Jak go kurde bić nie można?
No kolejny jakiś jest, po, poza bazą jest jeden, poza bazą.
Ci... Ci no nie można!
Poza bazą jest jeden,
Ale...
Ej, ale oni, ale oni mają reakcję, ja pierdzielę.
jeden, który się bije.
Dobra.
Jakiś, czekaj, H, trzy, H P trzy, no.
Jaka gildia? Typy trzy? No to właśnie, właśnie o tym ci mówiłem, bo on mnie właśnie gonił.
No i masz tyle.
Ja go pogonię, śmiecia.
No to weź go pogoń.
Dobra, moi drodzy, on totalnie się nie skapnął z tego, co widziałem, yy, że jakby ja, ja, ja coś mam, czy coś, że jestem jakimś adminem, więc zaraz mam ostateczny troll na tym ziomku. Yy, mam nadzieję, że jakoś fajnie to wyjdzie. Dobra, moi drodzy, ja tu jestem na game modzie, na tym yy, właśnie niku Franeczek. Yy, weźmiemy, go tepniemy, tego ziomka, yy, do siebie. Yy, ja nie wiem, jak to, moi drodzy, wyjdzie. No mi się zdaje, że on się może zdenerwować, ja też bym się zdenerwował, ale <laughs> no czego się nie robi, widzowie, dla kontentu. Oczywiście ja mu jakoś to oddam, jeżeli zginie czy coś, yy, nie wiem, dam mu jakieś rangi. No mi się zdaje, że on się strasznie zdenerwuje, mam nadzieję, że nie i nie będzie wcale dla mnie taki zły, ale no zobaczymy. Dobra, moi drodzy, tepłem go do siebie. Yy, Okej, nie mogę go bić, no to zajebiście. Dobra, wyłączyłem, wyłączyłem sobie goda, więc powinienem go zacząć mu... O, dobra, mogę go bić, zajebiście. Yy, jestem mega ciekawy jego reakcji w ogóle na to. Okej, on sobie ucieka, dobra. Yy, my, nam nie chodzi o to, żeby go zabić, my po prostu mamy go na game modzie bić. Dobra, on się gdzieś tepnął perłą, nie wiem gdzie. Dobra, zrobimy szybko tak, że tepniemy go znowu do siebie na tym koncie. Yy, czy on tutaj jest? Dobra, jest tutaj, chodź tutaj, wariacie. No nie, oni, oni, oni już wiedzą, że jestem jakimś cheaterem lub y, po prostu jakiś oszust jest niby na serwerze. Najfajniejsze jest to, że oni nie wiedzą, że jestem zenciak, nie? I, i to najbardziej mnie jara. Dobra, y, spadamy stąd, y, zawijamy, żeby nie wiedział, kurde. Na pewno, żeby się nie domyślił, że coś tutaj jest nie tak. No już wie pewnie, że i tak jest nie tak, no kurwa. <laughs> Robię takie gówno, nie? Dobra, moi drodzy, my idziemy zobaczyć reakcję i zapraszam, no. Kurde, dzisiaj coś się wysłowić nie umiem, ja pierdzielę, nieważne. Dobra, moi drodzy, to jest gdzieś ten moment, gdzie go tepłem do siebie.
Jezu, kabona, ty.
O, ma white fucka tutaj.
Czemu mnie tepo... Aha, Franeczek jakiś mnie bije. Ja nie wiem, na jakiś losowy kordach mnie tepo do niego, czaisz?
Franeczek. On myśli chyba, że to jest bóg serwera, widzowie.
Przecież to jest jakiś żart. Nie, na jakiś losowych kordach mnie tepo do jakiegoś Franeczka.
Gdzie on jest?
On teraz dopiero czai to, chyba że, że ja mam jakiegoś game moda.
Jezu, dobra.
I co, zabił cię?
No jeszcze mnie nie zabił, ale Zaoram mu, ale nie wiem, czy mu zaoram.
Moi drodzy, on nawet nie czai, że ja miałem game moda.
Dobra, odpuśćcie, w sensie zorałem mu perełkami, on mi wie... Aha, nie, jednak mu nie zorałem.
Dobra. On...
On mi w jakąś kratkę tepnął. No zostaw mnie na paleńcu.
Ja pierdzi... O, o co tu chodzi?
No to tak w ogóle kwaja gra. No pal gumę!
Ej, ja nie wiem, czy on w ogóle wie, że ja...
Może ty sobie na flyu podlecisz, co?
Okej, on myśli, że ja mam cheaty po prostu. On nie wie, że mam, mam game moda nawet. Co jest? Ej, w życiu nie miałem takiej reakcji. Co jest? Oni myślą, że ja... Ja nie wiem.
Ja pierdzielę to.
Dobra, nie wiem, nie wiem. Ja naprawdę nie mam pojęcia, o co tu chodzi. On myśli, że to jakiś bug serwera, po prostu go tepł w losowe kordy. Dobra, moi drodzy, mam pomysł na dość nietypowego trolla. Mam taki pomysł, moi drodzy, żeby tepnąć tego ziomka. To jest jakiś, nie wiem, niuciak, nie wiem jak to czytacie. Chyba dobrze to przeczytałem, tak mi się wydaje. Mam tysiąc pięćset subów, ma live'a i moi drodzy, plan mam taki, żeby go tepnąć do siebie, na, na, jak jestem na tym multikoncie i będę kopał na nukerze i będę miał goda. Y, on będzie pewnie próbował mnie bić i będzie miał totalnego mindfucka, czemu nic się nie dzieje, więc y, taki jest mój plan. Okej, problem jest taki, że on jest teraz jakimś kurde czymś i się bije z jakimiś ziomkami. Y, myślę, że dobrym pomysłem będzie to przerwać, zróbmy to. Dobra, moi drodzy, ja jestem tutaj już na, już na Huzuni, więc tu raczej nie mam jakiegoś dużego problemu, bo czym sobie po prostu nukera, jakiegoś takiego mniejszego i okej, będziemy sobie tutaj kopać. Dobra, moi drodzy, ja się okazało, że to w ogóle nie jest ten ziomek, ten lolek. Nie wiem, nie wiem totalnie, jaki ten ziomek ma nick.
Pada.
Musimy iść do innego streamera chyba. Dobra, mamy jakiegoś następnego streamera, nie wiem, co to jest za, za ziomek, jakiś Czepix. E, Okej, więc e, plan jest taki, żeby po prostu, e, tak jak mówiłem wcześniej, tepnąć go do siebie, jak będę na nukerze, no jestem ciekawy. Dobra, moi drodzy, ja mam już przygotowanego tak naprawdę nukera. E, jestem mega ciekawy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że reakcja będzie fajna. E, nie będę mu jakoś psuł mocno gry tym, po prostu go parę razy uderzę, bo jestem na game modzie, żeby, żeby raczej nic mi nie mógł zrobić. E, Okej, dobra, tepamy go do siebie. Dobra, moi drodzy, tepam tego ziomka do siebie, no jestem mega ciekawy reakcji. E, dobra, włączamy nukera. E, ja jest... <laughs> Jestem mega ciekawy, naprawdę, co on będzie o tym sądził. No tutaj jest po prostu masakra, no bijemy sobie, kopiemy na nukerze. Yy, zaraz zresztą sprawdzimy reakcję jego. Moi drodzy, on raczej nie wie totalnie, o co chodzi. No został tepnięty jak do ziomka jakiegoś na nukerze. Yy, jestem ciekawy, co on w ogóle na to wszystko, tak jak mówiłem, powie. Dobra, weźmy go bijmy teraz, udajemy, że, że nagle yy, coś tam odwaliło. Kurde, ty, co się zbugowałem. Dobra, nie wiem, ej, co jest? Ty, gdzie on jest w ogóle? Ty, on mi uciekł chyba gdzieś. Dobra, tutaj jest, dobra, siema wariacie. Dobra, teraz zrobimy mojego mindfucka z tego powodu, że nie może mnie bić, ja sobie latam, jestem na game modzie. Dobra, spadamy stąd, yy, nie bijemy go. Yy, na razie, idziemy zobaczyć reakcję. Jeszcze mogę mu spróbować wziąć wszystkie itemy, poczekajcie, Szczepix. Yy, nie pozwolimy mu, moi drodzy, ten, żeby, żeby stąd uciekł. Dobra, weźmy go sobie znowu, uderzmy. Zabrałem mu miecz, moi drodzy, w tym momencie. Także wszystko zobaczycie zresztą na reakcji. Dobra, moi drodzy, tepam się na tym drugim koncie na spawna, żeby kurde nie było przypału. Ja oczywiście mu oddaję te itemy i lecimy sprawdzić y, jego reakcję. Tu się nie da cofać live'a! Ja pierd... Okej, on gada, że kupił nukerze. Fuck, nie mam jego reakcji! Ale strollowałeś, stary! Ej, ale strollował, widzowie, no typ nie ma tego. Typ nie ma w ogóle, jak to się nazywa? Cofania live'a. No nie wierzę. No to po trollu, widzowie. <laughs> Nie wiemy, jaka jest reakcja. On myśli, że przecież ja mu oddałem itemy, on nawet nie wie, że ten. Dobra, moi drodzy, jesteśmy przy następnym streamerze. Nie wiem, kurde, czemu on ma takiego dziwnego streama. Jakiś, i nie dość, że słaba jakość, to w ogóle nie wiadomo, o co tutaj chodzi, ale no dobra. Dobra, ja się skończyłem w tym momencie bawić, po prostu Teraz będzie totalny rozpierdziel, także dajcie mi chwilę. Moi drodzy, skończyły się żarty, w tym momencie y, zaczynam to robić na głównym koncie. Mam nadzieję, że kurde nie no, raczej będzie wiedział, że ja ten. Raczej będzie wiedział, że, że jestem youtuberem, że ZenciaK to youtuber, y, znaczy, że ja jestem, no, no tak jak, no, <laughs> co ja gadam w ogóle, nie umiem się wysłowić. Dobra, moi drodzy, robimy tak, tepniemy tutaj się na tym drugim multikoncie, y, włączymy tutaj game moda. Włączyliśmy, moi drodzy, tutaj na drugim koncie game moda i oczywiście trzeba tutaj y, tepnąć zaraz do siebie tego ziomka. Chciałem to robić na niku ZenciaK, ale my, tak mi się zdaje, że to chyba nie ma sensu, kurde zresztą, bo od razu będą y, tutaj problemy. Albo dobra, po prostu się pokażemy mu na końcu. Dobra, moi drodzy, y, ja zabieram temu ziomkowi Nikowoj, zabieram mu, moi drodzy, wszystkie itemy zaraz y, i po prostu szybko tepniemy się tutaj, czekajcie. Dobra, moi drodzy, tak jak mówiłem, robimy to na swoim głównym koncie jednak, kurde, bo to nie ma sensu. Tepniemy go po prostu do siebie, Nikowoj, zjemy sobie koksa od razu, uderzymy go, y, zabierzemy mu, moi drodzy, wszystkie itemy, wyrąbane, elo, y, żeby nie miał nic, żeby nie mógł się niczym bronić. No i chodź tutaj teraz, wariacie, nie ma co, skończyły się żarty. Kurde, ZenciaK się zdenerwował. Jeszcze ucieka ode mnie. Dobra, wariacie, co ty odwalasz? Co ty, co ty próbujesz, no? Dobra, weźmy go po prostu, zbanujmy. Banujemy go, widzowie. Elo, zbanowany. <laughs> Oczywiście, moi drodzy, go e, odbanuję na szybko. Jestem ciekawy po prostu samej reakcji. Lecimy zobaczyć, no. Nie ma co.
Było?
Co to było? No kur... też nie wiem.
Zenciak!
Skąd on wie, że to ja?
Ej, co to było?
Dobra, ale fajna reakcja, podoba mi się.
Co to było? O!
No.
Widzowie! O ty!
No. To ja.
Nie, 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 nie!
On już, już wiedział, że trzeba uciekać!
A!
Najlepszy ten, reakcja.
O ty! ZenciaK!
Wiedział już, on już wiedział, widzowie.
Patrzcie, patrz, patrzcie, spotkałem...
Yy, spotkał, tak. Bóg, no. Typowy Bóg. Dobra, widzowie, to jest moment, w którym go zbanowałem. Jestem mega ciekawy jego reakcji na to.
Nie no.
No, tutaj został zbanowany.
Bana dostałem.
I gitara.
Widzowie! No cóż, koniec edycji.
Koniec edycji, dokładnie tak.
Koniec edycji.
I nie tylko koniec edycji, tylko również koniec odcinka. Dobra, moi drodzy, dałem mu kit elite, myślę, że się ucieszy. Niech ma y, całe eku oczywiście setów, gitara siema, y, to na tyle. Y, dzięki widzowie za odcinek, y, koniec edycji, koniec y, odcinka, zostawcie lajka, subskrypcję, y, no i bądźcie super. Tyle. Y, cześć.